Jesteśmy przed Flyspotem w Gdańsku. Flyspot ma jeszcze trzy inne lokalizacje, w sumie są cztery w Polsce, czyli Warszawa, Katowice, Wrocław i właśnie Gdańsk. Z racji, że ja jestem właśnie z Gdańska, to dzisiejszy materiał jest o tym miejscu. Chcę Wam pokazać, jak to działa. Pogoda nie dopisuje, ale to nam w zupełności nie przeszkadza. No właśnie to jest jedna z zalet tego miejsca. W dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak się lata, ciekawe miejsca właśnie we Flyspocie. Pójdziemy na górę, pójdziemy na dół, porozmawiamy z instruktorami, pokażę, jak ja zaczynałem latać we Flyspocie i na koniec będzie bonusik, ciekawostka, bo specjalnie opóźniam ten materiał, żeby pokazać Wam, jakie są dyscypliny właśnie w lataniu w tunelu aerodynamicznym, ponieważ są zawody Flyspot Polish Open i zobaczymy różne dyscypliny, różnych zawodników, jednych z najlepszych w Polsce na pewno i pewnie też jakąś tam czołówkę ze świata. Sam nie wiem, ale zobaczymy, będzie ciekawie, także zapraszam. Po co w ogóle nagrywam ten materiał tutaj o Flyspocie, o tunelu? Ano dlatego, że tak jak w moim przypadku było, ja tutaj przyszedłem polatać i oczywiście o skokach wingsuitowych, skokach z samolotu, base i tak dalej marzyłem od dawna, ale tak naprawdę to właśnie Flyspot otworzył mi oczy i pokazał możliwość tej drogi, że można naprawdę przejść, zacząć uczyć się latać, czuć swoje ciało i wtedy no, jakby dojść do tego celu. Więc no, ja mam ogromny sentyment do tego miejsca, no i dlatego chcę się tym podzielić.
Like new money, and the only thing I know is true. I owe it to you, you, you. I owe it to you, you, you. I owe it to you, you, you. I owe it to you.
Idzie, idziemy w tajne miejsce, czyli na sam dół mm, tunelu. Zaraz zobaczymy, co tu się dzieje.
No.
O!
No i pięknie.
Czyli jesteśmy w miejscu, gdzie... Ale echo się niesie.
Jesteśmy, jesteśmy w miejscu, gdzie rozpędza się powietrze. Tutaj się...
Dobra, to powiedz tak, tunel jest centralnie nad nami tutaj, czy tu jest?
Nie, tunel jest nad Turning Vane'em. Tak jak spojrzymy, powinno coś być widać. O, tak lekko po skosie.
O! Tak, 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 tak.
O, właśnie.
Coś nawet widać.
I tak jak widzisz, tu jest bardzo szeroko. Zwęża się w kierunku do tunelu i przez to właśnie powietrze się napędza.
Czyli normalnie jak tutaj jest tunel włączony, to, to powietrze tutaj idzie...
No.
Tutaj byśmy normalnie nie stali, jakby był włączony tunel.
Tak. Stalibyśmy. Tu jest dosyć małe ciśnienie, bo to jest bardzo szerokie.
Okej.
Natomiast w momencie, kiedy to się zwęża, powietrze zaczyna przyspieszać i tam jest znacznie większe ciśnienie i znacznie większa prędkość tego tunelu.
Właśnie przez to, że tu jest więcej miejsca, a tam jest mniej miejsca. Proste.
No tak. Fajnie. No tu jeszcze nie byłem i tu nie widziałem, żeby ktoś tutaj cokolwiek, cokolwiek nagrywał.
Tutaj, słuchaj, tu, tutaj szukamy butów. Tutaj szukamy butów właśnie.
A często coś spada?
Yy, buty tak na raz na, na, na dwa tygodnie, raz na miesiąc.
No ale jak nawet coś spadnie, o zobaczcie, widać, widać jakieś
No to leżą gumeczki. No. To zostaje, to sprzątamy po, po, co, co drugi czy trzeci, co trzeci dzień, tak jest.
gumki do włosów, to akurat mi by się przydały, to mógłbym sobie pozbierać parę.
Ale tutaj widać, ile ludzie zatyczek tracą, nie?
No.
Czy coś tam będzie widać, czy nie?
A tu zobaczymy, zobaczymy, czy widać. To tego się nie spodziewałem, nie spodziewałem się, że to aż tak wygląda, że tu jest taka niezagospodarowana przestrzeń.
Moim zdaniem zagospodarowany.
<laughs> Nie, no super, super, tak? A powiedz mi tak, jak jesteśmy już tutaj, to jaka jest szerokość tunelu?
Mhm.
Wiesz dokładnie, jaka jest w środku, tak, jak się lata?
Tam, pięć, pięć metrów czternaście centymetrów. czterdzieści centymetrów, przepraszam.
pięć czterdzieści.
Tak.
Okej. No to, to je, jest też, jest też wystarczająco.
To jest, to jest duży tunel, tak. To jest duży tunel, w którym można zrobić praktycznie wszystko. Do czterech osób na brzuchu. Widziałem sześć na głowie latających, także no, trochę się zmieści. Nie?
A wysokość jakby od siatki, tak jak jesteś w stanie do góry polecieć, to kojarzysz, ile to może być metrów?
Około, około ośmiu, do, do, sam, do samego tur, góry Turning Vane'a jest około dwunastu do trzynastu metrów. E, natomiast e, do tego miejsca, gdzie my latamy, jest jakieś osiem metrów. Oczywiście ludzie też tam próbują do Turning Vane'a podlecieć i sobie złapać, nie? Wiadomo, fajnie się spada z góry, ale raczej tam, raczej tam już ewolucji żadnych się nie wykonuje, tam już jest też niskie ciśnienie, bo to już jest też bardzo roz, rozszerzone, w związku z tym podlatując do góry tracisz jakby tą, tą siłę nośną i tak zaczniesz spadać, i tak zaczniesz spadać.
Mhm. No dobra, to teraz dla odmiany może polecimy na samą górę.
Dajemy.
Teraz to jesteśmy na pierwszym piętrze.
Teraz jesteśmy na piętrze, gdzie mieszkają najlepsi.
I tu jest <laughs> i tu są pokoje, które są dostępne. Można tak przyjechać, kupić, kupić gruby ten, gruby pakiet. Dużo ludzi, powiedz, dużo ludzi tutaj przyjeżdża tak właśnie, że, że ta.
Latanie, spanie, jedzenie? Yy, większość proflyersów tak naprawdę. No bo to jest, opłaca się, masz razem pakiet z mieszkaniem i z jedzeniem. Super sprawa.
No rewelacja.
No i widok niezapomniany na lotnisko.
Widok na lotnisko?
Powiedzmy.
Nie, no jest super.
Wielka piłka golfowa na horyzoncie. No i takie miejsce do chilloutu lekkiego.
Pokoje są tylko jednoosobowe, czy są też dwuosobowe?
Yy, są też dwuosobowe. Tamte dwa są dwuosobowe, ale jednak nie mamy kluczy do nich w tej chwili.
Nie mamy kluczy, dobra.
I tam chyba ktoś mieszka teraz. Dobrze rozumiem. A to są nasze silniki antygrawitacyjne. Całkiem spore. Chodź, pokażemy chłopakom. To mnie zawsze fascynowało tutaj.
O, tu mamy całkiem potężne silniczki, które można nawet ręką obrócić. O.
Konkret, konkret.
No i tam jak spojrzysz, tam byliśmy na dole. Także przypuszczam, że jak nagrywałeś od spodu, to akurat te silniki było ładnie widać.
Tak, pod tym, pod tym, tym.
Cztery potężne, po osiemset kilowatów, z tego co pamiętam. Albo przesadziłem, po, po dwieście.
W każdym razie grube przedsięwzięcie tutaj z tym. Do tej prędkości maksymalnej, jak szybko ten tunel się jest w stanie rozpędzić? Czy yy, w ogóle jest taka procedura, że robisz tak, że jest tunel wyłączony i walisz od razu sto procent, sto procent mocy?
Yy, nie, nie, nie. To zajmuje do piętnastu sekund rozpędzenie tunelu do tej prędkości. Zależnie od tunelu.
Czyli od zera do piętnastu, yy, trzy, trzy, znaczy od, od zera do trzystu w piętnaście sekund.
Tak, tak. Zależnie też od, silni- od silników.
No,
piętnaście sekund. Taki dobry samochód za, za półtora miliona gdzieś, nie? No.
no tunel troszkę droższy niż półtora miliona.
Troszkę droższy, ale też fajniejszy moim zdaniem.
No. No i jest tutaj tak, zdecydowanie więcej, więcej zabawy do, do i chyba bezpieczniej mimo wszystko niż samochodem za półtorej bańki do trzystu się rozpędzać.
Na pewno, na pewno, na pewno. Dobra. Tu otworzymy i będziemy...
Sezamie, otwórz się.
Dobra, możemy sobie tutaj wejść.
Tu można stanąć.
Tak, i to jest góra tunelu. Jak dasz radę włożyć kamerę tam, tak żeby ci nie spadła. Tutaj to zobaczysz cały tunel z góry. No i tak naprawdę to jest wszystko na tyle stabilne, że możemy sobie po tym chodzić. Jak jakiś but czasami wleci, to też zatrzyma się pomiędzy.
No bo te, teraz tak, jak, jak to się odbywa, jak coś tutaj nam powiedzmy wyleci w tunelu, no to leci tutaj do góry, no bo powietrze wali do góry.
I wtedy można Mhm.
I tutaj, a tutaj z kolei znowu to wszystko zasysa.
A tu zawraca.
No. Potrzebuję. Jakie są prędkości, na których w ogóle first timerzy?
Taka standardowa prędkość to jest około dwieście kilometrów na godzinę.
Yy,
Dla, dla człowieka dokładnie jak skydiving.
czyli mniej więcej tak jak z samolotu. Yy.
Tak?
Tutaj możemy wejść na dach. To powiedz mi, jak, jak twoje wrażenia w sensie, czy warto jest przyjść do tunelu przed tym, jak zaczynamy skakać z samolotu? Bo ja ci powiem z kolei, ja latałem w tunelu kilka godzin, miałem już wylatane przed tym, jak w ogóle poszedłem na A F A.
Mhm. Mhm.
I z mojej perspektywy to mi mm, zdjęło jakiś tam faktor mm, stresowy, tak? Jak już wyskoczyłem z samolotu, co oczywiście było stresującym na początku, to przynajmniej wiedziałem, że ta sylwetka i to, jak moje ciało się zachowuje w powietrzu, to mam opanowane i to mnie jakoś nie przerażało.
Mhm.
Później oczywiście otwarcie spadochronu, to żeby dolecieć do lotniska, to jest co innego, ale z mojej perspektywy, tak jak ja lubię podchodzić do różnych sportów, gdzie da się to wszystko po kolei jakby, wiesz, podzielić tak, że jak możesz jaką, jakiś element się nauczyć i go wyeliminować z tych stresujących, no to uważam, że warto.
Tak, tak, tak. Tak jest. Mhm. Yy,
I jak, jak z twojej perspektywy jako, jako instruktora to wygląda?
z, pe- z, z pewnością jest to duży, duży czynnik ze, jakby zdejmujący stres ze skoczka. Największym stresem skoczka na początku przy wolnym opadaniu jest to, że przewróci się na plecy bądź wpadnie w niekontrolowaną pozycję, z której nie będzie mógł wyjść. Tunel, nawet dziesięć dwadzieścia minut tunelu przed skokami, tak, przed, przed pierwszym skokiem powoduje, że ten człowiek nabiera pewności tego, że sobie poradzi w tej, tej sylwetce na płasko. Tak? Yy, też ćwiczymy otwieranie spadochronu w tunelu, co jest bardzo ważnym czynnikiem.
A ile czasu jest potrzebne tak z twojej perspektywy? Ja wiem, że to też zależy, no bo to jest takie pytanie, ile czasu potrzebujesz, żeby się nauczyć salta, tak?
Mhm. Tak.
Jeden potrzebuje jednej próby, a inny do końca życia się nie nauczy.
Dokładnie. Dokładnie.
Ale tak z twojej perspektywy, ponieważ masz jakieś doświadczenie, to i ja, taki pakiet, nie wiem co, dziesięć, dwadzieścia, pół godziny.
Z tych wszystkich ludzi, z których ja, których ja szkoliłem, większość w, w ciągu dwudziestu minut była w stanie opanować wszystko do poziomu bardzo dobrego, jeśli mówimy o początkujących skoczkach, tak? Czyli moim zdaniem dziesięć minut to jest takie minimum, żeby poczuć się w miarę pewnie, natomiast dwadzieścia trzydzieści minut większość ludzi już ogarniała na tyle, że nie było tego stresu już. Oczywiście stres przed wyskokiem zawsze jest, ale nie...
No tak, jak się otwierają drzwi na czterech tysiącach metrów, to, to jak nie masz stresu, to znaczy, że coś tam
Do, dokładnie. Jak nie masz stresu, to znaczy, że prawdopodobnie coś oszukujesz chyba. <laughs> No.
oszukujesz system, no.
Dokładnie.
No to co, lecimy, lecimy do tunelu.
Dokładnie.
No dobra, to powiedz o tym, jak, jak to wygląda, jak ktoś przychodzi jako first timer.
Procedura jest e, dość prosta. No najpierw musimy przyjść na recepcję, no nie, podpisujemy, zapoznajemy się z, z oświadczeniem, podpisujemy je. E, Później odbiera tak naprawdę nas instruktor. Dostajemy odpowiedni sprzęt, czyli kask, kombinezon, gogle, zatyczki do uszu. Upewniamy się, że to wszystko pasuje, żeby nam nie latało na głowie, żeby ten kombinezon jakoś leżał. No a potem idziemy na szkolenie. Szkolenie tak naprawdę jest dość krótkie. Myślę, że trwa od pięciu do dziesięciu minut, zależnie od tego, czy ludzie mają dużo czy mało pytań. E, dowiadują się podstawowych informacji o tym, jak wejść do tunelu, jak się ułożyć, co robić, czego nie robić, no i jak wyjść z tego tunelu. Tak naprawdę to wszystko.
Zajebiście.
Dobra, a powiedz, jaka jest twoja taka super sekretna rada, jak ktoś miałby przyjść pierwszy raz latać w tunelu?
Bez oczekiwań, dużo radości, dużo uśmiechu i, i mieć frajdę. I wtedy najlepiej to wychodzi.
First of all, my personal tip is do not exaggerate. So for the first time, don't come here and say, yeah, I would like to fly half an hour. It's like in the gym, no? You don't go full on and then the next day you cannot walk. <laughs> It's the same here in the tunnel. So ten minutes, fifteen minutes for the first time, they are perfect just to try. And second of all, is to, I know it's easier to say than to do it, <laughs> but try to remain calm and trust your coach. So find a coach that you rely on.
Yeah, being calm, being calm during the first session is pretty hard.
<laughs> Yeah, but try to find a coach that you rely on and you, I mean, that you feel at ease with, because this is really important.
Mhm.
And also try to be, to feel the wind, like not think too much about, okay, the arm is like this, is like this. The first experience, the first time you go inside is just enjoy the experience and feel that you're flying. So just enjoy this, the first step. Then the journey will start. <laughs>
First time, come with an open mind, be prepared to have fun. Uh, there's a lot to learn, but it's a, it's a very fun experience.
Ah, it's uh, pretty simple. Like you come here and uh, you get the chance to lift from, uh, from the ground. Uh, it's like floating in the water. So the more you move, the less you fly. So it's like relax, extend your body and enjoy the flight.
Generalnie, jak mogliście zobaczyć, w tunelu w środku jest ta siatka, która e, trzyma i sprawia, że nawet jeżeli ktoś by spadł, upadł i tak dalej, to ta siatka przytrzyma. Tutaj Bartek e, skakał po tej siatce, więc ona jest mega wytrzymała, nic się z nią nie dzieje. No a możecie zobaczyć w tle, jak wygląda właśnie pierwsze latanie. A teraz przechodzimy do materiału mojego z dwa tysiące piętnastego roku. To było moje drugie latanie. E, właśnie po takim pierwszym intro, gdzie jest chyba trzy minuty byłem w tunelu. No to, to tak wyglądało chyba moje pierwsze dziesięć czy piętnaście minut latania. Lecimy.
Słuchajcie, mamy tutaj Wiktora Borsuka, którego no, znam masę, ma, masę czasu. Też można powiedzieć, że ja troszkę pomogłem, dołożyłem tą małą cegiełkę do tego, że ty teraz latasz, teraz tak jak latasz. I chciałem zapytać...
Nie taką małą, bo ja w ogóle nie chciałem latać.
Nie no, pierwszą cegiełkę i nie było łatwo, łatwo go namówić, ale się udało. Po wielu latach tak naprawdę. I mam do ciebie pytanie, no bo ty podchodzisz bardzo do tego tak na sportowo. Masz dokładnie tą samą zajawkę na to, żeby się rozwijać, tak jak ja.
Tak.
I mam do ciebie dwa pytania. Pierwsze to, jaka jest twoja rada, jeżeli miałbyś komuś, kto pierwszy raz przychodzi do tunelu? Jaką byś jedną taką soczystą radę od Wiktora dał yy, dla ludzi, którzy przychodzą tutaj polatać?
Przede wszystkim przychodzicie tu dla fanu. Tu nie trzeba latać super, tu nie trzeba latać dobrze, źle. Po prostu chodzi o to, żebyście się dobrze bawili. I to jest najważniejsze nastawienie. Macie profesjonalnych instruktorów, którzy na pewno zadbają o wasze bezpieczeństwo, a wy się bawcie. I to jest trudne, bo ja przyszedłem i od razu na początku chciałem super latać, więc wciskałem ten wiatr rękoma. Yy, wiecie, próbowałem jak najszybciej się nauczyć, ale to się nie da. To trzeba po prostu oddychać i się bawić.
No i właśnie tu przechodzimy do drugiego mojego pytania, którego w zasadzie już troszkę nawiązałeś. To znaczy, jaki był dla ciebie, albo jest teraz, największy challenge tutaj w lataniu? No bo uwielbiamy, no i, i, i ja i ty uwielbiamy, jak jest challenge, jak jest trudno.
Uwielbiamy, tak.
I chciałem zapytać ciebie, jaki twój był największy?
Mój największy, bo się przekręciła ta kamera, a mój nadal największy challenge polega na tym, że ja próbuję wszystko załatwić siłowo.
Albo jest.
Jak się nie da, o, to to wcisnę. A jak jestem słaby, no to muszę to wyćwiczyć. I niestety w tunelu chodzi o to, że nie musimy być bardzo silni, musimy się właśnie zrelaksować i zadziałać technicznie. Więc teraz uczę się oddychać. Na przykład godzinę wcześniej przed lataniem przychodzę i rozciągam się i oddycham. To jest bardzo dziwne, bo ja zawsze wszystko załatwiałem siłowo. Dobrze zabrzmiało.
Hmm. To na koniec chciałem powiedzieć, że naprawdę z wielką dumą patrzę, jak ty latasz i te ujęcia, które teraz są w tle, no to właśnie z twojego latania naprawdę wielki respekt.
Dziękuję, bracie. Dziękuję, że mnie wciągnąłeś w to. I dziękuję, że dzięki tobie wydałem tyle pieniędzy. <laughs>
I teraz tak naprawdę pora odpowiedzieć na pytanie, czemu ja latam tutaj w tunelu we Flyspocie, skoro latam w wingsuicie, latam w górach i jakby w tym chcę być lepszy. Odpowiedź jest prosta. Po pierwsze, jest to super trening dla głowy, bo trzeba jednak tu być skoncentrowanym, żeby nic się nie wydarzyło. Ja jestem świadom tego, jak to powietrze mocno ciągnie i jak ściany są twarde, więc trzeba być mocno skoncentrowanym, jeżeli chce się robić progres. No i tu jest druga rzecz. Robienie progresu. To też mi sprawia niesamowitą przyjemność. Więc to jest drugi powód. Trzeci powód, jaki znalazłem, to to, że czucie ciała ogólnie tutaj przy lataniu no bardzo pomaga, tak samo w górach, w lataniu w wingsuicie, we wszystkich praktycznie sportach. Więc to jest trzeci powód i właśnie chcę nad tym, jak kontroluję biodra, co znalazłem jako jakiś tam mój mankament, nad którym jestem w stanie popracować, no to właśnie tutaj dołożyć tą małą cegiełkę do tego, żeby być lepszym w górach. Także to są te trzy powody.
W lataniu tunelowym kategorii jest dość sporo, mamy ich sześć czy siedem. Zaczynając od latania płaskiego. Latanie płaskie to jest, to jest taka kategoria, która wywodzi się w sumie stricte ze skydivingu. Cztery osoby latające w pozycji na brzuchu w tunelu mają określony zestaw figur. Jest to kilka figur, które powtarza się W kółko, w pętli i w określonym okienku czasowym, e, wydaje mi się, że jest to trzydzieści pięć sekund tak naprawdę liczonego czasu, albo czterdzieści pięć. W tym określonym okienku czasowym mają te figury powtórzyć jak najwięcej razy, czyli jest to trochę taki wyścig w łapaniu kolegów. E, potem mamy tak, potem mamy e, formację dalej czteroosobową, jest to formacja wertykalna, V F S, Vertical Formation Skydiving. To jest e, też dyscyplina stricte wywodząca się ze skydivingu. Tak naprawdę zasady te same. Czteroosobowa formacja, e, określone zestawy figur, w jakich mają się złapać. Różnica jest taka, że tutaj nie latają płasko, a latają w formacjach, jak już wspomniałem, wertykalnych, czyli albo w pozycji e, stojącej, siedzącej lub też w pozycji głową w dół, head down. E, pozycje te są miksowane, no i w określonych, e, jak już mówiłem wcześniej, w, w określonych wcześniej figurach, formacjach mają się chłopaki złapać, puścić, przejść do następnego, do następnego ruchu. E, potem mamy tak, potem mamy latanie dynamiczne. Latanie dynamiczne e, mamy w zespołach tak naprawdę dwuosobowych, czteroosobowych i mamy też e, kon-, kon-, konkurencję solo speed. E, latanie dynamiczne to jest tak naprawdę taki wyścig, taka trochę zabawa w ściganego. E, drużyny startują oczywiście niezależnie od siebie, najpierw wchodzi jedna drużyna, potem kolejna drużyna, kolejna drużyna. E, tunel jest podzielony na taki, powiedziałbym, na, na cztery ćwiartki. Te ćwiartki to jest tak naprawdę taki zestaw trochę wirtualnych checkpointów, bo te światła, które dzielą, są na zewnątrz tunelu. E, no i tutaj ta sama zasada. Mamy określony zestaw ruchów. Tutaj te ruchy są dużo bardziej dynamiczne. Nie stoimy w miejscu, nie obkręcamy się w miejscu, tylko cały czas przemieszczamy się po tunelu. E, I mamy określony zestaw ruchów do zrobienia. E, te linie, nasze checkpointy wyznaczają nam pewne granice. Czasem tą granicę mamy przekroczyć. W przypadku, kiedy jej nie przekroczymy, dostajemy pięciosekundową karę. E, I oczywiście robimy to wszystko na czas. No nie? Najszybsza drużyna wygrywa. E, dodatkowo jak najmniej bustów, czyli jak najmniej tych kar trzeba popełnić. Mamy tutaj solo, bardzo proste, lata to jedna osoba, dwójka, dwie osoby jako jeden zespół latają razem i synchronicznie wykonują ten sam zestaw ruchów po dwóch różnych połówkach tunelu. No i potem mamy czwórkę, e, która jest tak naprawdę zdublowaną dwójką. Ostatnia rzecz, ostatnia kategoria to freestyle. Freestyle, freestyle zazwyczaj jest kategorią najbardziej widowiskową, szczególnie dla osób, które, które też o lataniu nic nie wiedzą, bo tutaj nawet jeżeli nie wiemy, o co chodzi, to po prostu zazwyczaj to wygląda ładnie. Freestyle porównałbym może do, nie wiem, do jazdy figurowej na łyżwach.
E, tutaj mamy tak naprawdę własny układ do zaprezentowania, e, w którym zawodnicy jak najbardziej przedstawiają w jak najlepszy sposób swoje umiejętności, e, i zestaw swoich ruchów. We freestylu mamy też rundy obowiązkowe, kompulsory, w których trzeba wykonać zestaw kilku obowiązkowych ruchów, ale sposób, w jaki je łączymy, kombinacje już są dowolne. Po prostu trzy ruchy, które mamy wykonać, trzy elementy, które mamy wykonać, a sposób, w jaki je łączymy, dowolny. E, freestyle na pewno najtrudniejsza dy-, dyscyplina, jeśli chodzi o sędziowanie, no bo jest to dyscyplina najbardziej, zdecydowanie najbardziej subiektywna. Każda inna dyscyplina to tak naprawdę jest wyścig w jednej lub innej formie, natomiast freestyle jest, e, jest, że tak powiem, występem, nazwałbym to może trochę mniej sportowym, a dużo bardziej artystycznym.
To na koniec ja mam pytanie. Ty startujesz w którejś z dyscyplin?
Tak.
I jak tak, to powiedz w której i jakie są twoje oczekiwania?
W tym roku startujemy, startuję w trzech dyscyplinach. Lecimy, ja lecę solo speed, lecimy dwójkę dynamiczną i lecimy czwórkę dynamiczną. Czwórkę dynamiczną, żeby było śmieszniej, lecimy w składzie, w którym nigdy nie lecieliśmy i niestety nie mamy okazji już tego przetrenować, bo nie ma dostępnego czasu. Także oczekiwania, dobrze się bawić, a jak coś tam się uda wygrać, to, to będzie okej.
Powodzenia. Podsumowując i już żegnając się z Flyspotem, z moim treningiem i z tym materiałem, uważam, że jeżeli ktoś w ogóle myśli o tym, żeby skakać z samolotu, to zdecydowanie to jest miejsce, od którego ja bym zaczął i ja też tak zaczynałem. A jeżeli ktoś nie myśli o tym, żeby skakać z samolotu, tym bardziej skakać w górach, to uważam, że te przeżycia, które są tutaj w tunelu, są warte tego, żeby tu przyjść i wziąć sobie taki jakiś pakiet startowy czy cokolwiek. Uważam, że to jest naprawdę poziom emocji i tego, co tutaj możemy doświadczyć, jest, bym powiedział, nie do opisania. Zmienia perspektywę. Do następnego. Na razie.